Tradycję stołu wielkanocnego w Marcinowicach uważam za otwarte.
29 marca w Marcinowicach mogliśmy po raz kolejny tuż przed świętami Wielkiej Nocy przypomnieć sobie piękne polskie tradycje, kolorowe i radosne, tak jak święto, z którym są związane. 41 wystawców z całego regionu pokazało nam wspaniałe wypieki, baby, mazurki, sękacze, serniki, keksy, paschy i wiele, wiele innych. Wszystkich można było skosztować razem z pysznymi zupami czy przystawkami. Nie zabrakło też domowych nalewek.
Proszę Państwa, to już 11. edycja tradycji stołu wielkanocnego. Uczestniczyłem czynnie w organizacji wszystkich 10 edycji i w tej 11 również, ale w tej 11 w sposób szczególny uczestniczę, ponieważ już nie jako dyrektor Ośrodka Kultury, ale jako wójt gminy Marcinowice. I cieszę się ogromnie, że jest to rekordowa impreza, rekordowa uroczystość, bo mamy aż 42 stoiska, 42 piękne stoły wielkanocne na hali sportowej w Marcinowicach. I sprawdza się idea tej imprezy, sprawdza się w związku z tym, że są to i dzieci, i szkoły specjalne, i zespoły folklorystyczne, rady sołeckie, rady parafialne, najróżniejsze gremia, które przychodzą tutaj, ażeby się zaprezentować i też spotkać, bo kiedyś zauważyłem, chyba 2 lata temu, że te nasze tradycje stołu wielkanocnego są również wielkim wydarzeniem towarzyskim, bo tutaj spotykamy się i w tej chwili już między poszczególnymi delegacjami zadzierzgnęła się przyjaźń, znajomości i również na polu prywatnym. Także myślę, że to spełnia swoją ideę i cieszę się, że tak się stało. Myślę, że w przyszłości doczekamy się 20. tradycji stołu wielkanocnego, bo mimo że one są jakby jednakowo zorganizowane, jakby takie same, ale za każdym razem przyjeżdżają tutaj i coś nowego zauważają nasi goście.
Organizatorami wydarzenia tradycyjnie były gmina Marcinowice, na terenie której stoły wielkanocne można było podziwiać, oraz Starostwo Powiatowe w Świdnicy.
Kolejna edycja tradycji stołów wielkanocnych trwa. Bardzo, bardzo fajna impreza. Niemniej ja już, jak powiedziałem na wstępie, jestem na niej po raz pierwszy i jeszcze jestem przed odwiedzaniem stanowisk, więc jeszcze takich pełni wrażeń Pełnią wrażeń nie mogę się z Państwem podzielić. Natomiast bardzo fajnie, że jest tu duże uczestnictwo zarówno z naszego terenu, naszego powiatu, z powiatów ościennych, no i nasi partnerzy, którzy tu w każdej edycji, że tak powiem, silną swoją reprezentację przywożą.
Jako że zmagania miały charakter turnieju, poszczególne zespoły były perfekcyjnie przygotowane. Wśród wystawców były i najmłodsze gospodynie, i te bardziej doświadczone.
To my jesteśmy z Mokrzyszowa, no i na stoisku mamy zajączki z ciasta ptysiowego, grzyby z ciasta kruchego z masą budyniową. Do tego jeszcze są koszyczki, to są ciasto, to są babeczki i jajeczka. Wydmuszki, po prostu z wydmuszek jajka żeśmy z ciasta zrobili.
Panie reprezentują tutaj co roku w Marcinowicach stół przedświąteczny, zawsze w niedzielę palmową. I zaraz one przedstawią, co na tym stole jest, ale jeszcze warto podkreślić, że co roku tradycją z Koła Gospodyń z Lutomii jest konkurs w udziale w palm. I w tym roku Lutomia zajęła pierwsze miejsce w Świdnicy za wykonanie palmy.
Przygotowałyśmy na stół wielkanocny, jak tradycja każe, są na nim jajka, jest szynka, jest chrzan, buraczki czerwone. W tym roku żeśmy zrobiły przekładaniec wielkanocny. Kiedyś u nas w domu na przykład robiło się takie ciasto na śniadanie wielkanocne. My żeśmy troszkę to zmodyfikowały, udoskonaliły i cieszy się to bardzo wielkim powodzeniem i jest smaczne. Oprócz tego są różne baby wielkanocne, króliczki, no i nie brakuje jajek malowanych, pisanek i kraszanek.
Było smacznie, kolorowo i świątecznie, dlatego spodobało się wszystkim. Wśród uczestników pojawili się też partnerzy z Czech, a także z powiatów kartuskiego i łowickiego.
Jestem zaskoczony oprawą, zaskoczony ilością wystawców. Wydawało mi się, że to będzie jakaś taka maleńka impreza, parę stolików z koła gospodyń wiejskich z Marcinowic, a tutaj miłe zaskoczenie. Wręcz jest za ciasno. Jest po prostu fantastycznie. No i ta ilość zaproszonych gości, że przyjechał wojewoda, posłowie, czyli to robi się taka jakaś impreza, która pewnie będzie miała tradycję.
Uczestniczę w tej imprezie już po raz kolejny. Bardzo mi się to podoba i pomysł w ogóle odlotowy. Także de facto taka tradycja, która się przekłada na wymianę doświadczeń, pokazanie możliwości kobiet i koła gospodyń. Bardzo dobrze przed świętami, że coś takiego się organizuje.